Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj Ci pokażę, jak za pomocą takiej kantówki czterdzieści pięć na siedemdziesiąt o długości dziesięć metrów bieżących zrobić takie koziołki na budowę z ruchomymi podstawami, ale o tym już za chwilę. Wycinam sobie cały materiał za pomocą ukośnicy. Następnie szlifuję wszystkie krawędzie. Składam sobie na sucho, wyznaczam, gdzie mają być otwory. Wiercę otwory F I dwadzieścia. Skręcam to takimi śrubami marki Siga osiem na sto czterdzieści. Dodaję jeszcze klej do drewna, żeby to się lepiej trzymało. Teraz przykręcając nogi stosuję dwieście czterdzieści na osiem z taką podkładką, żeby sobie to swobodnie obracać. Bez kleju. Stoi pewnie. Jeszcze trzeba zastrzały tylko zrobić. Tu już wystarczą mniejsze wkręty. Ja będę dawał osiemdziesiątki. sześć na osiemdziesiąt. To w zupełności wystarczy. I teraz można powiedzieć, że mamy produkt gotowy. Składane nóżki. Zaraz pokażę do czego. Dlaczego one są składane. Jest miejsce na górze, na dole. Można coś postawić, położyć. Idealne na montaże. Teraz pozostaje wkleić zaślepki na kleju. No i mamy gotowe koziołki. Górę nie zaślepiamy, bo to jest niepotrzebne. Resztę można zaślepić. A teraz po co są te łamane nóżki?
Nic na poleci. Jest tak. Jak widać, nie samymi montażami człowiek żyje. Takie rzeczy też trzeba ogarniać. Także dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takich koziołeczkach. Jak coś, to macie na samym końcu tego filmu rysunek techniczny. Pozdrawiam, cześć.